Cześć, siemano, z tym Liskan, z tej strony witam ponownie na moim kanale. Dzisiaj sobie zobaczymy bitwę widza? Nie. Zobaczymy sobie moją bitewkę, e, której niestety nie nagrałem. Jest to bitwa klanowa. Tutaj wynik, który osiągnąłem, to jest na razie najlepszy do tej pory. Chyba jeszcze nigdy nie udało mi się zrobić tylu fragów. Mam nadzieję, że niedługo mi się uda oczywiście zrobić więcej. Ale jak na razie nie jest źle. Zobaczmy sobie. E, jedziemy na Wolkołamsku kontra Insty z Instagrama może coś ludzie, nie wiem. Eee, no, także jedziemy sobie. Tutaj pan teraz stoi, podpalona. Zostało tylko dwóch zawodników. Ojej. O, przepraszam, ziewać mi się chciało. Nie zostało zabita, pierwszy frag już jest. T cztery cztery na punkcie B, wrogowie przejmują punkt B. To jedziemy w takim razie tam. Jestem ciekawy, w jakim klanie w ogóle, znaczy na jakim... Nie jakim klanie. E, na jakim... Gdzie w tabeli ogólnie są te insty, ale chyba dosyć nisko, bo jakoś nie grają znacznie. Zazwyczaj dobrze. Tutaj piękny strzał. Nie ma T cztery cztery. No, zajmiemy sobie punkt. dziewięć minut zajęła ta bitewka. No, no, no. Krążenie. <laughs> Tylko to krążenie chyba się troszeczkę nie udało, bo dostałem arto właśnie w silniczek. Podpaliła mnie. Niestety. Tak to jest. Niestety jakoś ten czołg strasznie łatwo wchodzi, wchodzą bomby i ogólnie arta. Tutaj H jeden sobie jedzie. <laughs> Tutaj taki głupi błąd trochę zrobiłem, ale gdzie właśnie, bo tutaj H jeden zaczęły się jechać, jak widzicie. Ja w tym momencie walnąłem, próbowałem walnąć T cztery cztery bezpotrzebnie, bo nawet rykoszet był, nic nie widziałem. Tutaj H jeden zaczęła jechać, o właśnie. I tutaj pelotka nasza mogła mieć straszny problem. Tam jest ułożona. No ale udało się zdjąć na hita, na szczęście. Także wszystko jest ok. Wadą też tego czołgu jest to, że mm, z tych pocisków M osiemdziesiąt dwa chyba to są? Tak, M osiemdziesiąt dwa. E, one mają tylko sto siedemdziesiąt milimetrów penetracji z dziesięciu metrów, czyli to jest za mało, żeby przebić tygrysa Henschla od przodu w wieżę. Dlatego też noszę troszeczkę podkalibrówek tutaj. I dlatego też biorę go, ten czołg jako pierwszy, ponieważ e, no, mogę go spokojnie sobie stracić. Nie jest jakoś nadzwyczaj dobry, a przy, przy okazji jest jeszcze szybki. Też jest jego, jego zaletą, dla, dla którego e, go biorę.
No. Znowu punkt jest zajmowany. O, jak panterka wyjechała tutaj. Znaczy, no. Po pełnej sobie jechała i bum, nie ma. W boczek panterki naprawdę od boku schodzą na hita spokojnie. Tutaj tygrysek boczkiem został zabity. Za dużo pocisków w wieży, zdecydowanie. <laughs> Miał wypełniony cały magazyn amunicji, dlatego też zginął. Sześć fragów już na moim koncie. Połowa bitwy już prawie minęła. No, już minęła w sumie. I z drugi z respa. Tutaj kiepski strzał będzie chyba. No właśnie, rykoszet w boczek wieży idealnie. Ale jest dwa, nie strzelił. Tutaj urat-, uratował mnie Jarwo chyba? Kto go tak? Jarwo go zbombił. I lecimy sobie dalej. Tutaj Henschel. Bije się z panterką dwójką. Ja tutaj korzystam z sytuacji, boom. Ładnie zabity. Teciek z respa. Kiepski strzał zdecydowanie. Kiedy się oddalałem. Nie miał szans, żeby mnie zabić. Tutaj na hita schodzi. To już jest ósmy frag. I teraz kurczę. Pamiętam tą sytuację, to było chyba przedwczoraj jeszcze. No, t-, t-, dzisiaj to nagrywam. Eee, kiedy... No, głupi Porszak ten, co tutaj jest. Nie wiem, dlaczego się na nim nie skupiłem, jakoś go nie zobaczyłem. Tutaj T cztery cztery sto zabite i teraz Porszak jest. No widzisz go, kolego, o właśnie. I za chwilę dostanę. No i dostałem w silnik. Bez... Mogłem celować tego Porszaka, bo tutaj jakoś przyjęło ch-, nie wiem co w tym T cztery cztery sto. A i tak tutaj jak widać niestety kolega zginie, a ja zginę od Porszaka. Mógłbym zrobić tak, żeby najpierw zrobić Porszaka, potem dopiero to T cztery cztery sto i przynajmniej jeden z nas by żył. Ale dziewięć fragów jest. Na razie, samymi czołgami. Teraz biorę sobie Berkata. Berkat ma trzy bombki ładne, piękne, wręcz. Eee, mamy trzy punkty zajęte, także spokojnie to na razie wygrywamy. Chociaż teraz dwóch tro-, wziął na ziemek. Zaraz zobaczymy. Jadą właśnie sobie te naziemki do B. Właśnie tam, gdzie zginęliśmy obaj, niestety. O, tutaj ładne bombienie chyba ktoś miał. Ale nieważne. Oj właśnie, tutaj te dwa czołgi, które jeden mnie zabił, drugi był na dole. Celowałem do niego. Tutaj Foków mnie zdjął, ale właśnie te dwa czołgi zostały zdjęte, to już jest jedenaście fragów. Znowu sobie postanowiłem chyba brać Berkata, z tego co pamiętam. Przewijmy sobie.
No i właśnie, jest Berkat. Tutaj tam za wiele samolotów nie mają. O, to zanim dolecieć to to... Zyski. Dobra, jest pelotka na respie. To wiemy na pewno. T cztery cztery. Ojej, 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 oj. Ale to się waha. Bombka poszła. Na pelotkę tak samo. Tygrys i pelotka zdjęci. trzynaście fragów, mamy jeszcze jedną bombkę. No i na T cztery cztery pójdzie? Chyba nie, nie, nie pójdzie na T cztery cztery, bo tutaj kolega już zdjąłbym swojego, a przy okazji by zdjął e, no ktoś inny tylko. A jest mocno uszkodzony, także tutaj nawet nie wiem w sumie, nie pamiętam kogo zdejmę, ale chyba tego tygrysa. Ta, bo jego, no właśnie, zdjąję go teraz. Tutaj tygrys E się zrespił. Na spokojny nawrót so-, sobie zrobimy. I poszła bombka. I dziękuję, dobranoc, czternasty frag. Więcej już niestety nie będzie. Ale bitewka jak najbardziej udana, chociaż tej mapy nie lubię, ale tutaj jak najbardziej mi się udało. Dwie strefy zajęte, yy, czternaście naziemek zniszczonych, z czego dziewięć i jednym czołgiem M czterdzieści sześć Tiger. Polecam szczególnie, no i to byłoby na tyle. Nie ma za wiele co do oglądania. Także tak to. Ładna bitewka naprawdę. Nie ma co. Lubię. Na Walkołamsku. Także dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się. Do usłyszenia. Cześć.